Dlaczego. To nie jest tak, że my sobie to wymyśliliśmy, tylko na to złożyło się kilka elementów. I jeszcze chciałem o jedną rzecz zapytać. Ja już o nią kiedyś pytałem, ale nie pamiętam. Przepraszam, dlatego jeszcze raz chciałbym. Chodzi o działalności gospodarcze, które opłacają śmieci, głównie o VAT-owców. Czy oni mają możliwość odliczenia VAT-u i na jakiej zasadzie? Bo oni nie dostają faktury VAT, tylko po prostu polecenie zapłaty.
Tak, natomiast jeżeli ma Pan potwierdzenie wpłaty, to można odliczyć sobie od podatku. Taką informację dostałam z księgowości, także myślę, że na tym można bazować. Natomiast jeszcze sprawdzę i potwierdzę. Z tej informacji, którą kiedyś tutaj właśnie Pan pytał, uzyskałam taką informację.
Aha, czyli Urząd Skarbowy nie będzie robił problemu, jeżeli ktoś sobie...
Czyli potwierdzenie tak jakby przelewu, żeby się upewnić, ja to, znaczy VAT-u na pewno nie, wliczyć w koszty tak jakby funkcjonowania, bo tu nie ma VAT-u, prawda? Tylko wliczyć w koszty funkcjonowania i ja nie wiem, czy w jaki sposób to można, nie znam się na tym, natomiast wiem, że można wliczyć to w koszty, taką informację. Jeżeli dokładnie by Pan chciał wiedzieć, no to mogę uzyskać taką informację i odpowiedzieć.
Mhm. No, tak, panie skarbniku.
Odpowiadając na pytania, opłata stanowi koszty uzyskania przychodu w firmie, gdy deklaracja złożona jest przez firmę, przez tego przedsiębiorcę, ponieważ tam jest deklaracja i wykupów, deklaruje w ramach swojej działalności gospodarczej. Natomiast VAT-u nie można obniżać ani pomniejszać, bo to nie ma żadnej zależności. Tu nie następuje zależność między VAT-em naliczonym i należnym, więc z podatkiem VAT nie ma to nic wspólnego.
Dobra, okej, rozumiem, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę, radna Katarzyna Kotka.
Ja jeszcze w nawiązaniu do pana Chylińskiego. Proszę Państwa, ja sobie pozwolę uzasadnić, dlaczego byłam też przeciwko. Zresztą ja podtrzymuję to stanowisko, że jeżeli podwyższać, to faktycznie metodą małych kroków, bo tak naprawdę 33% to
22%.
Ale od 6 na 8 to 33.
z moich...
Z 9 na 11.
Ale z 6 na 8 jest 33.
No tak, ale podwyższamy główną płacę. 9 na 11.
Wszystkim podwyższamy o 2 zł.
No to nieważne, to jest i tak 2 złote na osobę, ale...
Ale może zamiast pisać 33%, powinniśmy napisać o 2 złote.
Tak, 2 złote, niech będzie.
Procenty są nieważne.
Nie ma znaczenia. Tak czy tak uderza tak naprawdę to nie w osoby, a w całe rodziny. To po pierwsze. Uderza w emerytów, w rencistów. A tak naprawdę głosy mieszkańców są ciągle takie, że są w Kozach najwyższe podatki, najdroższa woda, a teraz jeszcze będą najdroższe śmieci.
To pierwsza sprawa. Natomiast drugą kwestią, może takim wnioskiem na przyszłość, to jest, no, żeby szukać po prostu kompromisów, bo kwestia oszczędności. Budowa PSZOK-a była wiadoma dużo wcześniej, Państwo wiedzą. Nas się stawia troszkę przed faktem dokonanym, że my mamy podjąć taką, a nie inną uchwałę i dzisiaj to wyszło, bo nie mogliśmy odroczyć po prostu tej sprawy. Natomiast tak jak mówię, no, trzeba by było się zastanowić nad oszczędnościami i wybieraniem spraw czy rzeczy ważnych od mniej ważnych. Bo teraz w związku z tym się zastanawiam, czy skoro gminy zostały zobligowane do tego, żeby wybudować PSZOK, no to trzeba by było może się zastanowić, czy rzeczywiście był sens budowy skateparku. Co jest ważniejsze. I to po prostu...
Ja może jeszcze, jeżeli można. My właśnie małymi krokami dochodzimy do tego, żeby ten PSZOK wybudować. Po pierwsze, w 2013 roku został zlecony projekt rozbiórki tego PSZOK-a. Jeszcze wcześniej, przed tą nowelizacją, nie było mowy o tym, że PSZOK musi być stacjonarny. Dopiero nowelizacja, która od 1 lutego będzie obowiązywała, mówi właśnie o tym obowiązku stacjonarnego urządzenia PSZOK-u w gminie, prawda? I to właśnie tymi małymi krokami. Jeżeli w tym roku wpłynie nam z tych opłat po podwyżkach, będziemy dążyć do tego, żeby po prostu rozebrać zabudowania na ulicy Folwarcznej oraz zrobić projekt tego PSZOK-a. Czyli małymi krokami dochodzimy. Nie jest to jednorazowy wydatek, prawda? A myślę, że skatepark jest z innych środków niż to, co tu teraz ma nam powstać.
Tak, ale dla mieszkańców jest to jakby nie było dosyć duże obciążenie i wydaje mi się, że to jest kosztem po prostu mieszkańców. To jest taki mój wniosek w sumie.
To znaczy, ale to już ustawodawca tak przewidział. Nie jest to nasz wymysł. Ja bym chciała, żeby Państwo również przekazywali taką informację, że nie jest to wymysł Państwa radnych, nasz wymysł, tak napisał ustawodawca. Jeśli jeszcze nie mamy najwyższych stawek, nie będą one najwyższe. Zobaczycie Państwo, co się będzie działo teraz w innych gminach po tych przetargach, które pójdą w najbliższym czasie. Ja chciałam jeszcze powiedzieć o czymś takim, że osoby, które będą faktycznie w bardzo trudnej sytuacji, Będziecie Państwo mogli, jest taki punkt w znowelizowanej ustawie, ja go może przeczytam. I to jest, myślę, do przemyślenia na przyszłość dla Państwa, również dla nas, że Rada Gminy w drodze uchwały może zwolnić w całości lub w części z opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi właścicieli nieruchomości, na których zamieszkują mieszkańcy, w części dotyczącej gospodarstw domowych, którym dochód nie przekracza kwoty uprawniającej do świadczeń pieniężnych z pomocy społecznej, o której mowa w artykule 8 ustęp 1 lub 2 ustawy z dnia 12 marca 2004 o pomocy społecznej. Także on jeszcze nie wszedł w życie, natomiast od 1 lutego będzie obowiązywał. I myślę, że tutaj tym osobom, które faktycznie będą w takiej trudnej sytuacji, będziemy mogli pomóc i Państwo również, przygotowując uchwałę, która będzie mogła te osoby albo w całości, albo w części zwalniać z tej opłaty. Myślę, że jest to dobry pomysł.
Jaka to jest kwota?
Proszę.
Jaka to jest kwota?
Ja może przeczytam tutaj, dostałam informację od pani Tereni z pani Oczko z GOPS-u, że na dzień dzisiejszy osoba samotna, bo tutaj jest podział znowu na rodziny, osoby samotne i osoby tak jakby, gdzie jest więcej tych osób w rodzinie, jest to 542 brutto osoba samotna i 456, gdzie jest więcej osób w rodzinie. Natomiast myślę, no jest to nowy zapis. Próbowaliśmy tutaj już myśleć, w jaki sposób, gdybyście Państwo chcieli przygotować tą uchwałę, jak to zrobić. No nie będzie to proste, bo znowu ustawodawca troszkę namieszał, natomiast jeżeli będzie taka wola Rady, spróbujemy podjąć na pewno ten trud, żeby tym osobom pomóc. Także
Czyli do kogo mamy odsyłać takie osoby, które się do nas zgłoszą, bo na pewno będą takie osoby.
to znaczy w tej chwili nie ma takiej jeszcze uchwały. Ten przepis dopiero wchodzi, tak jak mówię, od 1 lutego. Natomiast czeka nas, proszę Państwa, jeszcze wiele zmian dotyczących właśnie ustawy, na której, tak, o gospodarce śmieciowej, w sensie takim, że ustawodawca zmienia, każe nam zmieniać deklaracje. Teraz, prawda, uszczegółowił, co w tej deklaracji się znajduje, zasady tak jakby jeszcze dużo innych, prawda, uchwał będziecie musieli Państwo podjąć ze względu właśnie na nowelizację ustawy o utrzymaniu czystości i porządku w gminach. Myślę, że na etapie opracowania deklaracji, bo właśnie te zwolnienia muszą się znaleźć w nowej deklaracji. My również mamy obowiązek opracowania elektronicznej deklaracji dla mieszkańców i dla właścicieli nieruchomości. Także Proszę chwilę poczekać, jeżeli będzie taka wola Rady, my się nad tym pochlonimy, będziemy przygotowywać to i pomożemy w ten sposób po prostu osobom faktycznie najbiedniejszym, bo również w tych gospodarstwach, gdzie jest od 1 do 4 osób, również będą te osoby, które, prawda, mają taki dochód, który spełnia te kryteria i w ten sposób pomożemy.
Czy ja mogę jeszcze?
Proszę, radny Jacek Zalewski.
Oczywiście podzielam w pewnym stopniu i szanuję Pani zdanie. Jestem przeciwny podnoszeniu opłat w naszej gminie. Uważam również, że mamy dosyć drogą wodę, ścieki i tym podobne. Jednak trzeba sobie zadać pytanie, no, czy odstąpienie miesięcznie od opłaty 2 zł za osobę, to jest powiedzmy koszt godzinnego postoju w Bielsku na parkingu, jest gorszy, czy jest gorsze na przykład zabranie po całym roku kalendarzowym kwoty w wysokości kilkudziesięciu tysięcy złotych na załatanie deficytu, na przykład z dróg czy z oświetlenia. No, ja nie wiem, kto bardziej na tym ucierpi, bo na przykład jeżeli nie zamontujemy lampy z tego powodu, to myślę, że to będzie gorsze niż pojedyncza opłata od jednej osoby w wysokości 2 złotych, bo czymś trzeba będzie później tą dziurę załatać. No. Ale to nie o to chodzi, proszę Państwa. Istotą problemu nie jest ta podwyżka. Istotą problemu jest segregacja. Po prostu my musimy jako radni jakby starać się bardziej zarządzać społeczeństwem. Musimy ich informować, że te śmieci trzeba segregować. One tak na dobrą sprawę nie są segregowane, bo po prostu są tylko dwie frakcje. Jest frakcja sucha, która składa się ze wszystkich innych w jednym. I gdyby na przykład, moje zdanie jest takie, gdyby były obowiązkowe frakcje metal, plastik, szkło, papier, każdy segregowałby sobie w domu i gdy na przykład miałby zawieźć to do PSZOK-a, no to wtedy zaświeciłaby mu się zielona lampka, po co ja to mam zawozić do PSZOK-a, jak mogę to zawieźć do skupu surowców wtórnych, gdzie dostanę za to pieniądze, a z tych pieniędzy mogę opłacić miesięczną opłatę za śmieci. I tym samym na przykład gmina ponosiłaby mniejsze koszty opłaty transportu oraz mniejsze koszty opłaty ZGO. I tym samym opłata spadłaby później na poszczególnego mieszkańca. Dlatego uważam, że ważna jest informacja dla mieszkańców, dlaczego ta opłata jest podwyższona, co powinniśmy robić, żeby z niej zejść, bo jest możliwe, żeby z niej zejść. To nie tak, że po prostu idzie tylko do góry, tylko no, <laughs> każdy musi być tego świadomy, no ale ludzie nie wiedzą. No, ja powiem szczerze, że po wczorajszej komisji też wiele się dowiedziałem odnośnie śmieci, chociaż 4 lata byłem w Radzie, interesowałem się tematem, ale na przykład ten film też dużo pokazał, który pani kierownik ZGO pokazała i uważam, że troszkę w tym temacie kulejemy, w temacie informacji i jakby trzeba informować ludzi, żeby to oni starali się bardziej segregować. Dziękuję.
Ja jeszcze, jeżeli można, nawiązując właśnie do rozmowy tutaj, do wypowiedzi pana radnego, myślę właśnie, że jest to dobry pomysł na to, żebyśmy po prostu zaczęli oszczędzać na tym. Gdy wybudujemy ten PSZOK, daj Boże, to po prostu na pewno będziemy tutaj edukować i tak edukujemy mieszkańców. Ja myślę, że po prostu nie dociera to, być może przekaz jest zbyt, powiem, urzędniczy, że do nich to nie dociera. Natomiast mówię, ten PSZOK właśnie pozwoli nam to na tą dodatkową segregację i ograniczenia. I również Państwo, jeżeli będziemy mieć PSZOK, możecie wprowadzić ograniczenia ilościowe z nieruchomości. I dotyczy to oczywiście odpadów na przykład zielonych, na pewno nie surowców, natomiast odpadów zielonych. I będzie tak, jak na przykład teraz Bielsko sobie postanowiło, oni mają PSZOK, że odbierają z nieruchomości tylko jeden pojemnik, resztę odpadów zielonych należy zawieźć do PSZOK-a. I o tyle jest to utrudnione, że ten właściciel nieruchomości zagospodarowuje to na własnym terenie. Myślę, że jest to dobry pomysł na przyszłość, natomiast mówię, no bez tego musimy to odbierać, będziemy edukować mieszkańców może w prostszy sposób, żeby do nich to dotarło. No mam nadzieję, jeżeli będą nadwyżki, zawsze miejmy nadzieję, będziemy mogli obniżyć tą stawkę.
Radna Bożena Wejziewska.
Ja jeszcze chciałam powiedzieć Państwu. Przede wszystkim tak, pan Jacek Kamiński powiedział, że jeżeli będziemy mieli dziurę budżetową, to z czego innego weźmiemy, ale wczoraj chyba nie słuchał, że to jest samofinansująca się inwestycja. Jeżeli będziemy mieli dziurę budżetową, to mieszkańcy muszą zapłacić ze swoich pieniędzy. Czyli jeżeli byśmy mieli dziurę budżetową, to musimy im powiedzieć, że mają zapłacić tyle i tyle więcej i koniec. Poza tym tak. Tak? Nie? Poza tym PSZOK wybudujemy nie, daj Boże, tylko z pieniędzy. <laughs> Tak. Nie dzięki Bogu, tylko z pieniędzy. Także to muszą zapłacić mieszkańcy. Jeżeli tego nie wybudujemy, to proszę Państwa, będziemy płacić kary. Także wydaje mi się, że przede wszystkim edukacja i jeszcze raz edukacja. I szczera rozmowa z mieszkańcami.
Proszę. Proszę pan skarbnik.
Ja bym chciał sprostować, jeżeli byłem wczoraj źle zrozumiany, To pan wójt ma obowiązek zapłacić za wszelkiego rodzaju koszty związane z gospodarką śmieciową. W sytuacji, gdy będzie brakowało wpływów z opłaty śmieciowej na wydatki związane z zagospodarowaniem, z transportem, z całą administracją i budowaniem szopa, to pan wójt musi dokonać takich przesunięć za pośrednictwem rady bądź też swojej własnej kompetencji, tak aby regulować zgodnie z terminami i podpisanymi umowami płatności, które z tego wynikają. Ale przy kolejnym projektowaniu budżetu musi powiedzieć Radzie, jaka jest sytuacja finansowa i przedstawić samofinansującą gospodarkę śmieciową. Tak jak to zostało zrobione teraz, tak jak to za każdym razem robiliśmy. Tak jak w ubiegłym roku pan wójt dostał rozliczenie półrocznego gospodarowania odpadami w naszej gminie i podjął decyzję, skoro zostaje 200 tysięcy złotych, to nie finansujmy innych zadań z tego, tylko doczyńmy zmiany, a te zmiany wyszły na korzyść w ubiegłym roku mieszkańcom. W tym momencie stajemy przed takim, a nie innym faktem, że była konieczność podniesienia tej opłaty. Tak więc gospodarowanie odpadami komunalnymi ma się samofinansować z założenia, natomiast jeżeli brakuje środków finansowych, z pewnych rzeczy będzie trzeba rezygnować.
Dziękuję bardzo. Ja myślę, drodzy Państwo, że zbliżamy się do końca. Jeszcze radna coś chciała zgłosić. Proszę, sprawa głosu.
Proszę Państwa, wczoraj rozmawialiśmy na ten temat, że należy edukować mieszkańców, ponieważ te śmieci też wzrosły dlatego, że te odpady zielone są. Ja, proszę Państwa, chciałam <laughs> Państwu powiedzieć, że nie wyobrażam sobie w tym momencie przy podniesieniu tej stawki do 11 zł iść do mieszkańców i powiedzieć im w tej chwili, żeby wyrzucali śmieci zielone do kompostowników, czy w inny sposób to zagospodarowali, a nie wyrzucali tego po prostu do worków i żeby to odebrali. Bo wiecie Państwo, jaką otrzymamy, co nam ludzie powiedzą, że przy kwocie 11 zł nikt nie będzie po prostu bawił się w kompostowniki, tylko będzie wszystko pakował po prostu w worki. I tych śmieci nie wydaje mi się, że po prostu będzie mniej.
Tak, natomiast będzie to błędne koło, jeżeli oni nie zrozumieją, że jeżeli tych odpadów nie będzie corocznie przybywać o 1000 ton dodatkowo, to po prostu trzeba będzie w kolejnym roku, bo my znowu zrobimy tak, jak tutaj nakazuje nam ustawodawca, musimy, prawda, przeprowadzić tą analizę kosztów do budżetu, musimy przyjąć koszty oraz dochody. No i tutaj sytuacja będzie jasna. Także myślę, że ta edukacja jest warta, bo nawet jeżeli będą oszczędności, no to wtedy będzie można się zastanowić nad obniżką. Natomiast w chwili obecnej sytuacja wygląda tak.
Proszę radny Paweł Dosięda i później radna Iwona Baron.
No jeszcze na zakończenie sesji chciałem odpowiedzieć panu wójtowi, bo wywołał mnie pan na poprzedniej sesji, czy wiem, kto jest administratorem portalu Nasze Kozy. Sprawdziłem to i nie jest to tak, jak było powiedziane na sesji przez panie. Administratorem nie jest Edward Kućka.
Proszę radna Iwona Baron.
Czy gmina bierze też pod uwagę, że mieszkańcy mogą się nie zgodzić na wybudowanie tego PSZOK-a w tym miejscu? Pomimo że sprzeciwy i to wszystko, nie ma nic do powiedzenia?
Nie ma takiej możliwości. Nie są to tak jakby warunki uciążliwe. Może pani wójt więcej doda, jeśli chodzi o plan zagospodarowania. Myśmy zaciągali opinię w starostwie powiatowym. Tutaj nie będzie to tak jakby działalność uciążliwa dla środowiska ani dla mieszkańców, myślę.
Bardzo proszę pani wójt. Znaczy my pytaliśmy, <clears throat> proszę Państwa, w starostwie, to PSZOK to jest czasowe, to będzie miejsce wybrukowane, na którym będą stały kontenery <clears throat> zadaszone. Będzie kontener dla człowieka, który to będzie obsługiwał, bo musi mieć toaletę i miejsce ciepłe w warunkach, kiedy jest chłodno. <clears throat> Natomiast to nie podlega tak zwanej decyzji środowiskowej, czyli przeprowadzeniu procedury środowiskowej. I tutaj my nie będziemy zbierać tam takich odpadów, które by podlegały tej ochronie. Więc nie ma żadnych przeszkód i tutaj nie ma zgody, bo jest teren, jest na nie przeznaczony. Oczywiście protest przy występowaniu o pozwolenie na budowę może być, ale on wtedy będzie proceduralnie będzie odrzucony.
Bo wcześniej...
Dziękuję. Mówi Pani o sąsiedztwo, rozumiem, tak?
Tak, bo już tam coś planują i bo już tam kiedyś było składowisko plastików i szkła i jednak zapachy niemiłe wychodziły z tego powodu, a w nocy ludzie przychodzili i rzucali przez ogrodzenie, nie patrzyli, czy tam ktoś jest, czy nie jest, także taka sytuacja już zaistniała, także...
Ja myślę, że tutaj podrzucanie nie będzie zasadne ze względu na to, że to będzie, prawda, przyjmowane w ramach tej opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, więc po co by ktoś miał tutaj podrzucać nam te odpady?
Bo ludzie po prostu nie chcą przechowywać.
No ale to będzie nie otwarte raz w miesiącu, tylko to będzie, prawda, otwarte, jak ustalimy, prawda, godziny funkcjonowania, bardzo często, żeby mieszkańcy mieli stały dostęp do tego, prawda?
To wszystko. Ja myślę, drodzy Państwo, dziękuję bardzo. Zamykam obrady czwartej sesji. Dziękuję za udział. Do widzenia.